Mamy trzech zawodników pozostałych w grze i jeśli pytają się Państwo, ilu mamy Polaków, to jest ich trzech, tak jak pisze Piotr Woźniak, więc cieszę się, że czat tutaj się już zameldował. Z poprzedniej transmisji się przenieśliśmy błyskawicznie i liczę tak, Janka słyszy, więc cieszymy się, że jesteśmy. No ja po prostu tutaj jestem w szoku, że bo tutaj jednego Polaka byśmy się cieszyli, dwóch byłoby super, ale trzech. Tutaj już słyszałem pozdrowienia dla Siewa School, więc na pewno ich przedstawiciele inni też mogą tutaj się odzywać, pozdrawiać. Miałem okazję właśnie rozmawiać już z chłopakami tutaj po tym stole, ale nic nie będę wam zdradzał. Wszystko możecie też będziecie zobaczyć na socialach Sztosa, a tymczasem obserwujmy, bo tutaj wszystkie polskie flagi, trzech zawodników, Piotr Kasprzak, Marcin Kasprzak, Kacprzak, więc tutaj wydaje się, że zbieżność nazwisk podobnie brzmiących. Zobaczymy, czy na pewno tutaj ze stolikiem wszystko dobrze ustawione, bo na razie nie widzimy kart. I mamy chyba szybkie sprawdzenie all-ina, jak się nie mylę. Pico Loco, witamy. No właśnie tylko 11 osób, aż niemożliwe. Przekazujcie tutaj te wieści do wszystkich, bo jest poniedziałek, już nawet wtorek, 22 minuty po północy. Trzech Polaków walczy o zwycięstwo, a my dostajemy nie dość, że trzech Polaków, to jeszcze błyskawiczną akcję na stole. Mamy Piotra Kasprzaka na all-inie za 30 blindów z As 7 suited. Marcin Kacprzak, który ma troszeczkę większy stack, sprawdza to z waletami i mamy flop, proszę Państwa, z asem tutaj, więc zapowiada się na razie dla właściciela waletów nie najlepiej, ale jeszcze dwie karty muszą. Witamy Staszka Juniora też tutaj, Jack to zawinie, witamy, witamy na czacie i możecie kibicować tutaj, tak jak widzicie, Polak nie powstrzymał się przed tym okrzykiem radości, ale tutaj duże emocje między Polakami, widać, że też się znają panowie. I na trzecim miejscu odpada, więc to też <laughs> o tyle specyficzna sytuacja, że czekali zawodnicy, żeby na tym stoliku telewizyjnym się tutaj Pico Loco. Ja wiem, że Polak dziś wygra. Tutaj masz dobre przeczucie, chyba tak mi się wydaje. Szybko pożegnaliśmy Piotra Kasprzaka. Tutaj tą nagrodę widzicie już po dodaniu tego biletu właśnie, czyli to jest łącznie z biletem 32 050 euro.